Cześć! W tym odcinku odkryjemy dietetyczne sekrety dla wyższego testosteronu. Czy jesteś gotowy poczuć się silniejszy i pełny energii? Dzisiaj przedstawię Ci, jak proste zmiany w diecie mogą wpłynąć na podniesienie poziomu testosteronu, hormonu odpowiedzialnego za męskość i siłę. Zapnij pasy, bo zabieram Cię w niesamowitą podróż do świata jedzenia, które naprawdę może uczynić Cię potężniejszym. Będzie to eksplozja wiedzy i energii, dzięki której zmienisz swoje życie. Więc tak, zaczynamy od zrozumienia tajemnicy związku między jedzeniem a testosteronem. Testosteron, jak zapewne wiesz, to hormon, który sprawia, że czujemy się naprawdę męsko i czujemy się silni. A co ciekawe, to właśnie nasza dieta ma ogromny wpływ na poziom tego hormonu w organizmie. Pewnie zastanawiasz się, jak to możliwe. Otóż jedzenie dostarcza nam niezbędnych składników odżywczych, które organizm wykorzystuje do produkcji testosteronu. Więc jeśli spożywamy odpowiednie produkty, możemy naturalnie zwiększyć poziom testosteronu i poczuć się jeszcze silniejsi. Właśnie dlatego warto wiedzieć, co jeść, by osiągnąć ten efekt. Czas na konkretne rozwiązania. No to zaczynamy od super jedzenia numer 1, które pomoże Ci podbić poziom testosteronu. Czy wiesz, że zdrowe tłuszcze są kluczowe do produkcji hormonów, w tym testosteronu? To prawda. Właśnie dlatego warto zadbać o to, aby w Twojej diecie nie brakowało produktów bogatych w zdrowe tłuszcze. Zacznijmy od awokado, które jest prawdziwym skarbem. To owoc pełen zdrowych tłuszczów, które pomagają organizmowi produkować więcej testosteronu. Inne źródła zdrowych tłuszczów to orzechy, takie jak migdały czy orzechy włoskie, nasiona chia czy siemię lniane, a także oliwa z oliwek i olej kokosowy. No i oczywiście nie zapomnijmy o rybach bogatych w tłuszcze omega-3, takich jak łosoś czy makrela. Włączając te produkty do swojej diety, z pewnością poczujesz się silniejszy i pełen energii, więc nie czekaj, wprowadź te zdrowe tłuszcze do swojego menu. Czas na testosteronowy skarb numer 2, a mianowicie białko. Białko to nie tylko podstawa budowy mięśni, ale także kluczowy element wspierający produkcję testosteronu. Ważne jest jednak, aby wybrać białko mądrze, aby uzyskać optymalne efekty. Zachęcam Cię do wyboru chudego białka pochodzenia zwierzęcego, takiego jak pierś z kurczaka, indyk czy chuda wołowina. Jeśli jesteś wegetarianinem lub weganem, nie martw się, również masz wiele opcji. Białko roślinne znajdziesz w produktach takich jak ciecierzyca, soczewica, fasola czy tofu. Ponadto warto wprowadzić do swojej diety białko z jajek, które są bogate w witaminę D. Kolejny ważny składnik wspierający produkcję testosteronu. Kluczem jest umiarkowane spożycie białka, aby nie przeciążyć organizmu. Staraj się jeść białko przy każdym posiłku, ale pamiętaj, że porcje powinny być umiarkowane. Dzięki temu będziesz mógł cieszyć się pełnią korzyści płynących z odpowiedniej diety, bogatej w białko, a twój poziom testosteronu z pewnością wzrośnie. Dobra, teraz pora na moc witamin i minerałów. To właśnie one są niezbędne dla prawidłowej produkcji testosteronu. Niektóre z nich są absolutnie kluczowe, więc warto zwrócić na nie szczególną uwagę.
Po pierwsze, witamina D. Słońce to naturalne źródło tej witaminy, ale warto również uzupełnić je w diecie. Jedzenie jaj, tłustych ryb czy nabiału pomoże Ci utrzymać odpowiedni poziom witaminy D. Z kolei cynk to kolejny ważny składnik. Warto zwrócić uwagę na produkty takie jak mięso, nasiona dyni, ostrygi czy orzechy. Magnez też nie może być pominięty. Znajdziesz go w migdałach, szpinaku, kaszy gryczanej czy awokado. Ostatnia, ale nie mniej istotna jest witamina B6. Działa ona w synergii z cynkiem, wspierając produkcję testosteronu. Wprowadź do swojej diety produkty bogate w witaminę B6, takie jak ryby, banany, kurczak czy ziemniaki. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest zrównoważona dieta, bogata w te wszystkie minerały i witaminy. Dzięki temu poczujesz się silniejszy i pełen energii, a twój poziom testosteronu z pewnością wzrośnie. No i czas na kolejny punkt, gdzie odkryjemy razem kilka szokujących składników, których nie spodziewałbyś się, że wpływają na poziom testosteronu. Przygotuj się na zaskoczenie, bo zaraz się dowiesz, co jeszcze może wpłynąć na twój hormon męskości. Wierzysz czy nie, ale granaty okazują się być nie tylko smaczne, ale także mogą podnieść poziom testosteronu. Są bogate w przeciwutleniacze, które wspierają produkcję hormonów i poprawiają krążenie krwi. Kolejny zaskakujący produkt to szparagi. Tak, te zielone warzywa są nie tylko smaczne i zdrowe, ale też mają wpływ na testosteron. Szparagi zawierają asparaginę, która jest związana z produkcją hormonów, w tym właśnie testosteronu. Nie zapominaj również o owocach morza, szczególnie o małżach. Małże są bogate w cynk, który, jak już wcześniej wspominaliśmy, jest kluczowy dla produkcji testosteronu. Dodając te nieoczywiste produkty do swojej diety, z pewnością zaskoczysz swoje podniebienie, ale przede wszystkim wpłyniesz na poprawę poziomu testosteronu. Spróbuj, a na pewno nie będziesz żałował. Dobra, teraz gdy już znasz te wszystkie produkty i składniki, które mogą pomóc Ci podnieść poziom testosteronu, czas na optymalizację diety, żebyś mógł wyciągnąć z tego jak najwięcej korzyści. Zwróć uwagę na te porady dotyczące planowania posiłków, które pomogą Ci osiągnąć maksymalny efekt. Przede wszystkim postaraj się jeść regularnie i nie pomijać żadnych posiłków. W ten sposób Twój organizm będzie miał stały dopływ składników odżywczych, które są potrzebne do produkcji testosteronu. Kolejna ważna zasada to zachowanie równowagi między białkiem, tłuszczami i węglowodanami. Każdy z tych makroskładników odgrywa ważną rolę w Twoim organizmie, a odpowiednie proporcje pomagają Ci utrzymać zdrowy poziom testosteronu. Nie zapominaj o urozmaiceniu diety. To ważne, aby dostarczyć organizmowi różnorodnych składników odżywczych, które wspomagają produkcję testosteronu. Nie ograniczaj się tylko do jednego rodzaju tłuszczu czy białka, ale spróbuj różnych źródeł. Wreszcie postaraj się unikać nadmiaru alkoholu i przetworzonej żywności, które mogą mieć negatywny wpływ na poziom testosteronu. Staraj się wybierać produkty naturalne i nieprzetworzone, a z pewnością zauważysz różnicę. Mając na uwadze te porady, zyskasz nie tylko większą kontrolę nad swoją dietą, ale także przyczynisz się do poprawy swojego samopoczucia i ogólnego zdrowia. Warto spróbować. Warto wspomnieć także o błędach żywieniowych, które należy unikać, żeby nie zaszkodzić poziomu tego hormonu. Słuchaj uważnie i postaraj się ich unikać. Po pierwsze, unikaj nadmiaru spożycia soli. Duża ilość soli może prowadzić do podwyższonego ciśnienia krwi i zatrzymywania wody w organizmie, co niekorzystnie wpływa na testosteron.
Drugim błędem jest jedzenie zbyt dużej ilości cukrów prostych. Słodkie przekąski, napoje gazowane i fast foody mogą prowadzić do wzrostu poziomu insuliny, co z kolei może obniżyć poziom testosteronu. Trzecia rzecz, której warto unikać, to nadmiar alkoholu. Jak już wspomniałem wcześniej, alkohol może obniżać poziom testosteronu, zwłaszcza gdy spożywamy go w dużych ilościach. Czwartym błędem jest przesadzenie z jedzeniem tłustego mięsa. Choć tłuszcze są ważne dla produkcji testosteronu, zbyt duże ilości tłustego mięsa mogą prowadzić do nadwagi i problemów zdrowotnych, które z kolei wpłyną na hormon. Ostatnią rzeczą, której należy unikać, to jedzenie w pośpiechu i nieregularne posiłki. Brak równowagi w diecie i stres związany z pośpiechem mogą wpłynąć na poziom testosteronu. Staraj się jeść regularnie i w spokoju. Mając świadomość tych błędów, będziesz mógł unikać pułapek żywieniowych i dbać o swój poziom testosteronu. Pamiętaj, że zdrowa dieta to klucz do dobrego samopoczucia i siły. No dobrze, to już koniec naszej wspólnej podróży po diecie wspomagającej testosteron. Przed nami tylko krótkie podsumowanie, żebyś nie zapomniał o najważniejszych kwestiach. Pamiętaj o zdrowych tłuszczach, białku, witaminach i minerałach, które są kluczowe dla produkcji testosteronu. Zwróć uwagę na zaskakujące produkty, które mogą wpłynąć na ten hormon i optymalizuj swoją dietę, planując posiłki z głową. Na koniec unikaj wspomnianych błędów żywieniowych, które mogą zaszkodzić poziomowi testosteronu. Teraz, kiedy już wiesz, co jeść, by poczuć się silniejszym, czas na działanie. Wprowadź te zmiany w swoim życiu, a zobaczysz, jak twoje samopoczucie i siła wzrosną. Pamiętaj, że klucz do sukcesu tkwi w konsekwencji i dbałości o siebie. Powodzenia! Wierzę w ciebie. Mam nadzieję, że te informacje pomogły Ci poczuć się jeszcze silniejszym. Jeśli podobał Ci się ten film, daj znać, zostawiając lajka i komentarz. Z chęcią dowiem się, jakie są Twoje doświadczenia i przemyślenia na temat diety dla wyższego testosteronu. I oczywiście, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, kliknij przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, które mam dla Ciebie w zanadrzu. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale. Aby dowiedzieć się więcej, sprawdź nasz kanał lub wejdź na naszą stronę internetową.